Mój ukochany syn. Ty, mój synu, musisz się do mnie zbliżyć. Wyglądasz dobrze, ale w rzeczywistości jesteś smutny, przygnębiony i zdruzgotany. Zostaw likę, tutaj w tej wiadomości, jest to bardzo ważne dla naszego błogosławionego kanału. Dzięki. Wygląda na to, mój synu, że jesteś tak zdruzgotany w środku. Twoje łzy na poduszce, to widzę, może nie rozumiesz, co się dzieje w twoim życiu, może nie rozumiesz celu, jaki mam dla ciebie. Jednak uwierz mi, mój drogi synu, najbardziej zależy mi na twoim dobrym samopoczuciu. Ty, mój synu, jesteś osobą o dobrym sercu i wiem o tym. Tego najbardziej pragnę, żebyś zawsze mógł być w mojej obecności. Przestań się krzywdzić. Przestań myśleć, że nie masz celu w życiu. Nie pozwól, aby cokolwiek lub ktokolwiek cię przygnębił. To sprawia, że myślisz, że nic nie robisz. Mój ukochany syn, nie pozwól, by powalili cię na ziemię, nie pozwól nikomu sprawić, że pomyślisz, że jesteś bezwartościowy. Ponieważ uwierz, mój synu, jesteś dla mnie dużo wart. Jesteś tyle wart, że życie za ciebie oddałem, abyście dzisiaj mogli być wolni i cieszyć się owocami mojego zbawienia. Masz we mnie nieocenioną wartość. Jesteś dla mnie najcenniejsza i najpiękniejsza na tym świecie. Zbliż się do mnie, mój synu, i pozwól mi odmienić całe twoje życie. Chcę, żebyś wiedział, że kocham cię, dobrze. Mój ukochany syn.